Dzień dobry, wspaniali widzowie. Dzisiaj gramy z Hazem w CSGO Battle Royale.
Dawaj na deltę, na deltę.
Delta, dobra, to ja tu. Tak gdzieś. I bierz egzobuty.
Gdzie to jest?
Na samej górze.
Ja nie mam tego.
Nad spadochronem. Spadochronem masz. Egzobuty.
Ekobuty.
No bo tu możesz wysoko skakać. Dobra. No i widzowie, ogólnie próbujemy wygrać. Przed chwilą próbowaliśmy, zajęliśmy piąte miejsce.
Dobrze, OP.
O, ej. Ja myślałem, że ja tym mogę sterować. A nie mogę.
Ja już mam tutaj zarobisty domek.
Ale wziąłeś sobie te egzobuty?
Tak.
To sobie zobacz, jak możesz wysoko skakać.
Zaraz.
Jak przytrzymasz spację.
<gasps> Działko!
To uważaj.
Uważaj, bo ono tu jest.
A ono pilnuje hajsu. A ono strzela w jedno miejsce?
Nie wiem.
A nie, ono namierza. Unikaj działek strażniczych lub zniszcz je.
Poczekaj. Ja idę kupić pistolet.
No, w sumie tak. I zniszczymy je, bo tutaj jest... Ja sobie zamówię nóż, bo tutaj jest fajna ta.
Mnie nóż też bym sobie zamówił. No stać mnie, to biorę.
Przestań napieprzać. W co to działko strzela?
Jeszcze mam hajsy.
Wave 1 firing is about to commence.
Leci ten mój.
Leci mój dron.
A mój?
Pistoletem.
<gasps> O! A wiesz, że jak z prawym przyciśniesz z pięści, to też walisz takim mocniejszym atakiem?
Wiem.
O, no.
Leci drugi dronik do mnie.
Dziękuję za nóż. Dziękuję za smoka. Mam trzy se wziąłem. Mogę rozwalić teraz większą skrzynkę i mam MP7 Cirrus. I mogę teraz zniszczyć to działko. Uwaga! Zniszczyłem je i dostałem z niego amunicję. Ale fajnie.
A ja mam MP7, wiesz?
Ale fajnie, mam z niego ammo. Dużo.
Patrz, co ja mam, patrz. A ty też to masz. Ej, jest typ, jest typ.
Bomba jest bomba, spieprzaj.
No tutaj słyszałem, że pipy.
No właśnie. Ja uciekłem, tak.
Przeżyłeś? To poczekaj. Wiem, że to moje itemy.
Chowam się, to przeżyjesz.
Jest moje miejsce. Ja tu gdzieś padłem, nie? Tak, pod bramą.
Są moje itemy.
O, mam typa.
Ja mam wszystko otwarte.
Zabity.
Ej, nie ma moich rzeczy.
To chodź, zbierzesz se z typa, chodź tu do mnie. On miał karabinek. Miał siekierę.
Idę, idę.
Pilnuję, żeby tu jego kolega nie przyszedł. Może to był... Weź sobie jego ity.
Pieniądze. O, PM!
Chyba... On się tu spałnił. Zespałnił się tam.
Gdzie? Bo on ma tylko pięści.
Tam, z tamtej strony.
Już nie mam ekobutów.
A egzobutów. O nie, bomba tu jest. Ja spierdzielam. Ej, bawimy się w Deforesta. Ścinam drzewo.
Tak.
O.
Ja trochę dostałem.
Nie da się. To jest głupie. Powinno się dać. Powinno się dać. S. To jest głupie, nie fair. Nie polecam trybu Danger Zone. Nie da się ściąć drzewa siekierą.
Bo to nie jest The Forest. Terraria to też nie.
Cicho. Cicho.
Minecraft tym bardziej.
Ale masz problem.
Tak mam.
To się zabij. A w dupę z tego Zeusa wsadźcie.
Pro UPL.
No bo tu jest sporo Polaków. Gdzie oni są? Tu słyszę...
To ja tu.
Helikopter. O, tu biegniesz. Przeszukałeś ten domek? Bo tu mogą być jakieś amunicje, działka czy coś.
Nic tam nie ma. Pusto, totalnie.
Tu ktoś rozwalił. Ktoś tu był.
Ty, a ja gdzieś zlazłem do jakiegoś bunkru.
O, widzę typa.
Zdobyłem coś.
Zabiłem typa.
To ładnie.
Idę po jego ity.
I co ma?
Nie wiem. Bo się tam ktoś napieprza. Się boję tam trochę iść, ale idę.
To czekaj na mnie.
Chodź, chodź.
Ja nie wiem, jak do ciebie dojść, bo ja
Rzucę flesza.
wlazłem w jakieś podziemne dziury i teraz nie wiem, jak wyjść. O, dobra, wyszłem. Gdzie ty jesteś? Tam jestem.
Nie wiem, walczę z gościem. Jest.
Leży?
Tak. Zbieram ammo.
<gasps> P9 ma, uważaj.
Dobra, widziałem go.
Żmoćko. Dawaj, leć. Dobrze. Nie zbieraj moich rzeczy, błagam, poczekaj.
Biorę jego po 90. Wszystko, co miał.
Ej, wszystko zebrałeś.
No i co? O, dobra. I tak się odrodzisz.
No tak. Ale tu mam tylko tego PM-a.
Co my tu mamy? Ale hajsu! O, dzień dobry.
Ja sobie wezmę tego twojego PM-a.
O, masz P90, chodź. Chodź tu do mnie, chodź.
Ja se zamówię pakiet mobilny.
Ale to ma mało ammo, to P90. Ej, jak bombardowanie jest, o co chodzi.
No zrzucałem paki. To znaczy, może bomby są z nieba. Czy coś. Dobra, tu jest jeszcze
Supply drop incoming.
coś. O! Amunicja. Już zebrałem. Słyszę, że ta... O, tu się ktoś... Tu ma ktoś drona. A, to mój w sumie. Dobra, co za idiota.
Ale oni tu latają na tej bazie, chodź. Tu ktoś jest, chodź.
Czekaj, nie mogę pod... A, dobra. Dobra, dobra.
Z tyłu mnie ktoś, z tyłu jest.
Mhm.
Co to tam wpada?
6 enemies remaining.
Lewa purkła.
A to co chodziło z tym?
Z czym?
No z tym. Z tym ładunkiem, co mam w ręce.
Z czym?
A, okej. Już wiem.
No dobra, to. Lecę, uwaga.
Okej.
Na lot jak Fortnite.
Fortnite. Masz tu swojego...
Wszystko tu mam swoje.
Dobra.
To co mi zostało.
Ileś ty razy zginął w tej rozgrzewce, ja ani razu.
O nie, ja nie mam ammo. O ludzie, nie mam ammo. Mam tylko do pitola.
Czekaj, czekaj, bo ja ich tu widziałem gdzieś. Postrzelałem jednego.
<gasps> Mam emeczkę.
O, to dobrze. To ja, to ja.
Ale nie mam ammo zbytnio.
Se przeszukaj. A nie, to jest rozwalone.
Ja?
Gdzie lecą te drony? Czekaj, bo ten dron gdzieś leci. Ja pośledzę tego drona i zobaczę, gdzie on poleci.
Zaraz mój przyleci.
A nie, bo my się w złą stronę kierujemy. Chodź bardziej na środek, bo strefa będzie za niedługo.
Dobra, ale mój dron leci. O, przyleciał. A nie, to nie mój dron. Leci ktoś, leci.
Strzelaj.
O, dobrze.
Dobrze. Oddział wyeliminowany.
O, przyszła moja paka.
Ale lagi są.
O, ale dużo ammo.
Kto chodzi? To ty? Ty chodzisz?
Tak. I ja zdobyłem drona.
Nie, ktoś jeszcze tu jest. Słyszę go. Po drabinie ktoś wchodził.
To ty.
Nie. Bo ja wskoczyłem na dach.
Ja.
Nie chodził po drabinie. Jest tu gościu.
O, tu jest pełno hajsu, wiesz?
Spoko. Wow. Ktoś rzucił flesza, nie ja. Więc ktoś jest na pewno. Widzę go.
Coś tu jest. Gdzie?
170. Tam za domkiem był.
Ja widzę go nawet.
I za nami.
Tu nie ma go.
Co jest?
Tu jest przejście podziemne.
Wow. Ej, flashem, to i do nas dojdzie zaraz. Chodź.
Two enemies remaining.
To i zaraz do nas przyjdzie. Wiesz?
Mhm. Odradzanie wyłączone. Chodź stąd.
Nie, to... Dwóch wrogów zostało.
Chodź bardziej na środek.
Dobra, idę do ciebie.
Ale mam lagi straszne. Lol.
Ja nie mam lat.
Ja mam.
Chodź, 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 Maciuś.
Bardziej w tamtą. Możemy iść po zrzut. Będzie jakaś lepsza broń niż P90 na przykład.
Możemy iść.
Bo ja cały czas z P90 latam.
No to chodź. O kurde, strefa.
No dlatego trzeba iść tam, gdzie jest najbliżej środka. Jak Fortnite. Ja zaplantuję.
Masz już pak, masz już? Gdzieś tu spada dron. Ten. Nie?
Aha. Dobra.
Ja sobie muszę kilka razy.
Ale już nam zaznacza przeciwników. Oni są w tamtej strefie. I bum, bomba.
Się.
Pyk.
Moje 4 drony tu lecą, nie?
Tam to się zaznacza chyba, nie? Przeciwnik. Ja już... No właśnie, już strzela do ciebie.
Nie wiem skąd.
Z tamtej strony. Już się nie odrodzisz.
Od boku. Ja mam M-kę, idź po nią. I spada trochę dronów.
Jest! Wygraliśmy!
Wygraliśmy.
Pyryry.
Pierwsze miejsce.
No, także dziękujemy za oglądanie. To był szybki, fajny meczyk, przyjemny.
Serio? Ale
Także dziękuję, do następnego, cześć.